Cześć, witam Was w ostatnim dniu roku 2021. Dzisiaj, jak co roku na moim kanale odbywa się wydarzenie, w którym podsumowujemy sobie mijający rok i wręczymy nagrody Złotego Kloca w 5 kategoriach. Najlepszy polibag, najlepszy magazyn, najlepszy zestaw w cenie do 100 zł, najlepsza minifigurka oraz najlepszy zestaw. W każdej kategorii mamy 5 nominacji. No i tak, jeżeli chodzi o zestawy, to kwalifikują się tutaj wszystkie sety, które kupiłem, otworzyłem, zbudowałem i zrecenzowałem w 2021, nawet jeśli swoją premierę miały wcześniej. Nie kwalifikują się natomiast archiwalne zestawy, które zbudowałem przed 2021, nawet jeśli w tym roku je zrecenzowałem, gdyż w tym roku było dość sporo recenzji archiwalnych setów, a nie chcę ich tutaj brać pod uwagę. Jeżeli chodzi o magazyny, to tutaj sprawa wygląda trochę inaczej. Biorę pod uwagę tylko te, które swoją premierę miały w 2021. Zaznaczam to, ponieważ w tym roku pojawiło się kilka przeglądów magazynów wydanych w poprzednich latach. No dobra, mając to wszystko za sobą, możemy przejść do rozdania nagród Złotych Kloców. Na początek kategoria najlepszy polibag. Oto nominowani. Lego City 30370 Nurek Oceaniczny, Lego Extra 40464 Chińska Dzielnica, Lego Extra 40465 Jedzenie, Lego Classic 30564 Zbuduj własnego potwora lub pojazd i polibag z magazynu Lego Explorer z rośliną. Złotego Kloca w kategorii najlepszy polibag otrzymuje Lego Classic 30564 Zbuduj własnego potwora lub pojazd. Prześwietny polibag. Przez to, że jego główną konstrukcją jest taki stworek, to budzi on skojarzenia z jedną z moich ulubionych serii w historii LEGO, czyli Mixels. Jednak najbardziej lubię w tym polibagu to, że po prostu daje on nam garść klocków, bardzo fajnych i przydatnych swoją drogą, i zachęca nas, żebyśmy popuścili wodze naszej wyobraźni i zbudowali z nich coś według własnego pomysłu. Zdecydowanie najlepszy polibag, z jakim od dawna miałem do czynienia. Czas na kolejną kategorię, a jest to najlepszy magazyn. Oto nominowani. Lego Ninjago numer 4 2021 z minifigurką Czarnoksiężnika Czaszek, Lego Marvel Avengers numer 2 2021 z minifigurką Thora, Lego City numer 5 2021 z lekarzem i pacjentem, Lego Explorer numer 5 2021 z rośliną, Lego City numer 12 2021 z poszukiwaczką przygód i lwiątkiem. Wprawdzie nie robiłem jego przeglądu, ale pokazałem go na karcie społeczność, a to też się liczy. W kategorii najlepszy magazyn zwycięża Lego City numer 5 2021. Zdecydowanie jeden z najlepszych magazynów LEGO w historii. Dwie minifigurki w cenie 15 zł to się nie zdarza często. Dodajmy jeszcze do tego kilka fajnych elementów z noszami na czele i mamy magazyn idealny. Oby więcej takich. Następna kategoria to najlepszy zestaw w cenie katalogowej do 100 zł. Oto nominowani. Lego Ninjago 71733 Cole kontra Wojownik Duch, Lego Marvel Super Heroes 76173 Spider-Man i Upiorny Jeździec kontra Carnage, Lego Marvel Super Heroes 76171 Opancerzony Mech Milesa Moralesa, Lego City 60283 Wakacyjny Camper, Lego Jurassic World 75939 Laboratorium Doktora Wu.
Złotego Kloca w kategorii najlepszy zestaw w cenie do 100 zł otrzymuje LEGO Marvel Super Heroes 76173 Spider-Man i upiorny jeździec kontra Carnage. Samochód Ghost Ridera, który otrzymujemy w tym secie, prezentuje się po prostu przepięknie, jest niesamowicie dopracowany. Poza tym w zestawie mam jeszcze trzy świetne minifigurki, oczywiście z samym Ghost Riderem na czele. Kolejna kategoria to najlepsza minifigurka. Oto nominowani. Ghost Rider z zestawu Spider-Man i upiorny jeździec kontra Carnage, Carnage z tego samego zestawu, Miles Morales z zestawu opancerzony mech Milesa Moralesa, Mandalorianin w zbroi z Beskaru z zestawu Kłopoty na Tatooine, Czarnoksiężnik Czaszek z magazynu LEGO Ninjago. Najlepszą minifigurką tego roku zostaje Mandalorianin w zbroi z Beskaru. Szczegółowość nadruków na tej figurce jest po prostu niesamowita. Zadbano tutaj nawet o takie detale jak symbol bagnorożca na naramienniku czy wyrzutnie rakiet na nadgarstku. Myślę, że nasz Mando w pełni zasłużył na złotego kloca. No to teraz czas na ostatnią, najbardziej wyczekiwaną kategorię. Najlepszy zestaw. Oto nominowani. LEGO Ninjago 71733 Cole kontra Wojownik Duch, LEGO Marvel Super Heroes 76173 Spider-Man i upiorny jeździec kontra Carnage, LEGO Ninjago 71735 Turniej Żywiołów, LEGO Creator 31120 Średniowieczny Zamek, LEGO Star Wars 75288 AT-AT. Uwaga, uwaga, złotego kloca w kategorii najlepszy zestaw otrzymuje LEGO Creator 31120 Średniowieczny Zamek. W tym roku miałem dwóch największych faworytów w tej kategorii, Zamek oraz AT-AT. Oba zestawy uwielbiam i uważam za rewelacyjne. Ostatecznie wybrałem jednak Zamek. Jest to zestaw, który od razu skradł moje serce. Od dawna chciałem mieć jakiś zamek z LEGO i teraz w końcu ten zestaw pozwolił mi spełnić moje marzenie. Nie jest on może przepełniony jakąś ogromną ilością detali, ale wygląda bardzo ładnie i estetycznie, jest tam mnóstwo możliwości zabawy i ogólnie jest naprawdę genialny zestaw, który w pełni zasługuje na złotego kloca. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tej gali. Napiszcie w komentarzach, jakie są Wasze ulubione zestawy, minifigurki, magazyny i wszystko inne z tego roku. Rok 2021 na moim kanale uważam za naprawdę udany. Jeżeli chodzi o moje najlepsze filmy z tego roku, to były to wszystkie odcinki serii Historia LEGO Ninjago, która zresztą wcale nie jest skończona i będziemy ją kontynuować w przyszłym roku, oraz drugi sezon Krainy Klocków serial. Jeśli jeszcze nie widzieliście tych produkcji, to proszę obejrzyjcie, bo włożyłem w nie ogrom pracy. Powiedziałbym, że to są właśnie moje największe dokonania tego roku. Tak więc mamy za sobą całkiem udany rok. Jest to już trzeci rok mojej działalności na YouTube, teraz zaczynamy czwarty i postaram się, żeby był on jeszcze lepszy niż te trzy poprzednie. Może być to trudne ze względu na brak czasu, ale zrobię co w mojej mocy i mam nadzieję, że będziecie ze mną. Życzę Wam, żeby ten nadchodzący rok był dla Was dobry i żeby wszystko Wam się udało. Ja się z Wami żegnam, bawcie się dobrze dziś wieczorem, cześć!